Siemano widzowie, z tej strony Pavliczek. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. No i co? Został jeden dzień, dokładnie do 2026, do nowego roku. No i pomyślałem, że nie można zostawić tak tego i muszę z wami pogadać na temat kanału i w ogóle co tam się będzie działo, czy coś nowego i w ogóle. No. Muszę przyznać, że to nie był jakiś najlepszy rok dla mojego kanału. Dwa ostatnie halloweenowe i świąteczne. Ale przynajmniej jest śnieg, więc może jak będę nagrywał świąteczne nadal, bo nie udało się tam nagrać, no były problemy w ogóle. No i też bardzo się skupiałem na jakości, przez co ciężko było zrobić ten specjał, a no i zapominałem o tym, że to nie miało być jakieś jakościowe po prostu, to miało być w celach humorystycznych, więc no tak i takie to specjale miały być właśnie, jakie były na początku. No i zapomniałem o tym, chciałem zbyt jakościowe to zrobić. No i teraz już wiem, po prostu robimy dla was, żebyście mieli co obejrzeć, co tam ja narobiłem gównianego. No. Więc prawdopodobnie się pojawią szybciej te specjale, ale też na jakości będę się skupiał, ale nie tak mocno jak wcześniej. Mam nadzieję, że do nowego roku będzie śnieg, bo te specjale oczywiście się dzisiaj już nie pojawią. No, planowałem jeszcze sobie nagrać jakąś świąteczną coś, edycję chaosu, ale to już nie, bo po świętach jest, no trochę się zepsuło, jak już mówiłem, to zamiast świątecznej będzie taka zimowa edycja. No, bo jest tu piękny śnieg, jak widać, i to mega dużo. Mam nadzieję, że nie stopnieje, będzie vlog z Sylwestra. Nie będzie to jakoś największa impreza, ale po prostu tak, żeby spoko było. No i co? Czy coś się zmieni w nowym roku? No prawdopodobnie. Może będzie więcej filmów z innymi. Będę się na pewno bardziej starał, bo w 2025 no były dużo problemów z tym, nie było programów w ogóle. W sensie były. No. Ale byłem zbyt leniwy, żeby zapłacić za nie. Więc nieźle. Ale teraz już płacę, no i będzie łatwiej z tym. I byłem zbyt leniwy, żeby w ogóle cokolwiek nagrywać. Ale teraz pierwszą zajawkę po prostu na nagrywanie, więc mam nadzieję, że to się nie zepsuje. Wiadomo, jak mówiłem, nie wszystko się udaje zawsze. Ale mam nadzieję, że to się uda tym razem. No i co? Życzę wam fajnego nowego roku, żeby coś tam się wydarzyło fajnego w nowym roku, wiadomo. Nie będę tu robił jakiegoś podsumowania, jak w 24. No, mega szybko to w ogóle mijają te lata. Mam nadzieję, że wam następny rok, no, lepiej minie. Życzenia noworoczne chciałbym wam złożyć jakieś tam. Więc to co?
Szczęścia, żeby było lepiej niż w tym roku, żeby wyszło GTA 6 w końcu i żebyście mogli zagrać. No. No i to tyle. I coś tam, co wy byście chcieli na dodatek. No i co? Do zobaczenia za rok w sumie. Na razie, cześć. I pa, prawdopodobnie się pojawią jeszcze filmy na innych kanałach, bo właśnie zaraz będę nagrywał, ale to tam tylko trochę chyba na gamingowym coś planuję nagrać, no żeby coś jeszcze tam było przed tym nowym rokiem, nie? Na razie, cześć i pa.